Dzień dobry, szanowni państwo. E, ostatnie osiem lat rządu Prawa i Sprawiedliwości to prawdziwy renesans inwestycyjny polskich samorządów. Wielość programów, ich złożoność, znakomite warunki finansowe, jakie gminy mogły pozyskać w ramach programów inwestycyjnych, powodowały, że samorządy, zwłaszcza samorządy wiejskie oraz samorządy wiejsko-miejskie, mogły realizować programy, które, o których do tej pory mogły tylko pomarzyć. Te sytuacje i te przykłady możemy mnożyć z zakresu całej Polski. Przebudowane drogi, wyremontowane, wybudowane szkoły, wybudowane setki kilometrów sieci kanalizacyjnej i oczyszczalni ścieków. To wszystko powoduje, że w końcu można było skończyć z tym projektem rozwoju dyfuzyjno-polaryzacyjnego, w którym miały rozwijać się tylko wielkie centra miast, mogły się rozwijać tylko wielkie ośrodki miejskie. Natomiast prowincja polska powiatowa miała czekać na ten rozwój, miała czekać, aż te okruchy z pańskiego stołu również będą mogły zebrać i coś będą mogły zainwestować. Niestety w ostatnim czasie otrzymujemy setki informacji, w których polskie, polscy samorządowcy, polskie samorządy borykają się z brakiem decyzyjności rządu Donalda Tuska, a ten brak decyzyjności powoduje, że już programy rozpoczęte mogą zakończyć się fiaskiem, a te, w których nabory zostały e, zakończone, ich rozpoczęcie jest wstrzymywane. Wstrzymywane jest według doktryny e, finansowej rządu Donalda Tuska, którą znamy z lat wcześniejszych, że pieniędzy nie ma i nie będzie. Widać wyraźnie, że rząd Donalda Tuska jest również rządem, rządem biedy inwestycyjnej polskich samorządów. Przykłady. Oprócz znakomitych warunków dofinansowania, których rząd Prawa i Sprawiedliwości w programie Polski Ład, program inwestycyjny, program inwestycji strategicznej dla samorządów stworzył, oprócz tych znakomitych programów finansowych i ram finansowych, znakomicie komponują świetne warunki techniczne pozyskania dofinansowania. Został, została stworzona strona internetowa Banku Gospodarstwa Krajowego, na którym samorządy, logując się do niej, mogły łatwo aplikować, uzyskiwać informacje, otrzymywać decyzje, ale również, co bardzo istotne w inwestycjach, wprowadzać zmiany. W tym momencie samorządy po dwóch miesiącach czekaja, czekania nie mają jakiejkolwiek decyzji, informacji z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów co do decyzji o zmianach, które proszą. Co to powoduje, szanowni państwo? To powoduje poważne niebezpieczeństwo zakończenia fiaskiem, niedotrzymania zasad finansowania inwestycji już rozpoczętych. Terminy biegną. Trzeba pamiętać, że warunki umów inwestycyjnych Obowiązują nie tylko wykonawcę, ale również obowiązują inwestora. Samorządy poniosły już koszty finansowe, nakłady finansowe na realizację tych inwestycji. W tym momencie setki, jeśli nie tysiące programów inwestycyjnych samorządów w programie inwestycji strategicznych są zagrożone. Co więcej, te programy, o których moi koleżanki i koledzy powiedzą, jak Rozświetlona Polska, czy program dotacyjny dla zakupu samochodów ratowniczo-gaśniczych dla ochotniczych straży pożarnych, są wstrzymane. Panuje całkowita, kompletna inercja decyzyjna, która może skutkować zapaścią inwestycyjną polskich samorządów, zwłaszcza, powtarzam jeszcze raz, samorządów wiejskich i samorządów e, miejsko-wiejskich, ponieważ to, co się dzieje, jest przede wszystkim newralgiczne i kluczowe dla tych samorządów, ponieważ samorządy wiejskie nie mają możliwości zwiększania e, dochodów własnych, w związku z tym dotacje, subwencje i to otrzymają, to co otrzymają ze środków pozyskanych z funduszy zewnętrznych, jest kluczowe i tak naprawdę wyjątkowe, jeśli chodzi o inwestycje samorządowe.
Szanowni Państwo, jednym z bardzo ważnych programów, który miał poprawić między innymi bezpieczeństwo w naszych małych ojczyznach, był program dziewiątej edycji inwestycji strategicznych, programu inwestycji strategicznych Rozświetlona Polska. Na ten program rząd Prawa i Sprawiedliwości przeznaczył około miliard złotych. Samorządy, gminy, powiaty mogły wnioskować o przyznanie dotacji na wymianę oświetlenia na ulicach, które często stanowią zagrożenie bezpieczeństwa dla użytkowników pieszych, ale też i ruchu rowerowego, czy nawet samochodowego. Wiemy, że wiele tych instalacji oświetleniowych było przestarzałych, montowanych wiele lat temu i w związku z tym bardzo energetycznochłonne. Samorządy zdecydowały się składać wnioski. W ramach tej edycji złożono no, ponad tysiąc sześćset wniosków, z czego ponad tysiąc dwieście uzyskało dofinansowanie, maksymalne dofinansowanie do czterech milionów złotych, więc to były duże kwoty, które mogły trafić do samorządów, do gmin, do powiatów na poprawę bezpieczeństwa, ale też i na oszczędności energetyczne. Niestety po podpisaniu umów wiele samorządów wnioskowało o akceptację zmian, tak jak tutaj już pan poseł powiedział, ponieważ ta inwestycja wymagała ścisłej współpracy również z właścicielami oświetlenia ulicznego, jakim są spółki energetyczne. To wymagało zgody różnych instytucji i te procedury bardzo się przedłużają. Samorządy alarmują, że chcieliby poprawić bezpieczeństwo, aby na naszych drogach ginęło mniej dzieci, mniej ludzi, po to, abyśmy mogli też ponosić mniejsze koszty oświetlenia ulicznego i rzeczywiście, żeby nasze drogi były bezpieczne. Niestety ta, ten niedowład, jakim mamy do czynienia od Sześciu miesięcy nie, brak decyzyjności polskiego rządu, poszczególnych ministrów powoduje, że te programy są zagrożone. Niewielki odsetek tych programów jest w tej chwili realizowany, resztę czeka na decyzję polskiego rządu, rządu Donalda Tuska, który w naszej ocenie robi wszystko, żeby te dobre programy wynikające z Polskiego Ładu, programu inwestycji strategicznych, były realizowane w jak najmniejszym stopniu. A potem pokazywana jest taka strona tych inwestycji, że niestety te inwestycje nie mogą być realizowane z różnych powodów, gdzie czy szuka się przyczyn niezrealizowania tych inwestycji. Apelujemy do rządu Donalda Tuska, do ministrów, podejmijcie w końcu konkretne działania, aby pomóc samorządom, aby ten program, bardzo dobry program realizowany przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, mógł być zakończony.
Szanowni Państwo, nie ma zgody na to, aby rząd alienował się, aby rząd alienował się od samorządów, aby alienował się w swojej strukturze tutaj w Warszawie, pomijając potrzeby samorządu. O czym mówimy? Bo może nie wszyscy, nawet i tutaj obecni na tym balkonie sejmowym, zdają sobie sprawę, jaki dramat szykuje się polskim firmom, które do tej pory realizowały inwestycje w ramach programów, o których mówi, mówią państwo posłowie. Podam przykład. Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg. Przez ostatnie lata swojego funkcjonowania to dwadzieścia cztery tysiące kilometrów dróg przebudowanych, zmodernizowanych, wybudowanych. To dwadzieścia cztery miliardy złotych sprawnie przekazanych samorządom w ramach konkursu. To pieniądze samorządowe nałożone na te kwoty dają możliwość rozwinięcia i dały możliwość rozwinięcia wielkiego frontu robót. Frontu robót, z którego korzystają polskie firmy, małe, średnie przedsiębiorstwa, często o zasięgu gminnym, kilku, kilkunasto, kilkudziesięcioosobowym. Dzisiaj ich przyszłość również stoi pod znakiem zapytania. To nie tylko brak możliwości realizacji zadań w zakresie wielu programów, o których tutaj e, mówią państwo posłowie, e, realizacji zadań przez samorządy, ale to także przyszłość polskich firm. Jeszcze raz powtórzę za panią poseł, panią minister Szczurek-Żelazko, za panem, e, za panem posłem e, e, Mariuszem Krystianem. Apelujemy do rządu. Wróćcie z powrotem do dobrych relacji z samorządem. To jest wasz obowiązek, to jest obowiązek koalicji trzynastego grudnia, bez względu na to, jakie ma zdanie o samorządowcach. Dziękuję.
Szanowni Państwo, to co dane miało być nieodebrane, a więc wszystkie programy, które zostały rozstrzygnięte, pieniądze są przyznane, powinny być realizowane. Inaczej można to nazwać instytucjonalnym złodziejstwem. A więc, moi drodzy Państwo, apelujemy, to przyłączam się do tego apelu, żeby te programy realizować. Ale samorząd jest krzywdzony też pod innym kątem. Choćby na przykład cały czas, choć bardzo się cieszymy z każdej podwyżki w sektorze, chwalimy to, ponieważ trzeba wspierać między innymi nauczycieli, ale niestety, moi drodzy Państwo, subwencja oświatowa, która trafiła do samorządów, która miała doprowadzić do podwyżek dla nauczycieli około trzydzieści procent, okazała się niewystarczająca. Rząd em, przyznał podwyżki, dobra, dobra czynność, dobry kierunek, ale samorządy oszukał, to znaczy subwencja, która spłynęła, jest niewystarczająca, żeby je pokryć. Dzisiaj luka wynosi około dwadzieścia procent z tego, co zostało przekazane, do tego, co musi być realnie wydane. A więc, moi drodzy Państwo, chcemy, żeby rząd pomyślał o podniesieniu wsparcia subwencji oświatowej minimum do poziomu około trzech procent P K B. Dzisiaj to jest zaledwie dwa przecinek cztery procent. Rozwój młodzieży, rozwój dzieci to jest przyszłość naszego kraju. Ale jest jeszcze jeden problem. Wynagrodzenia to jedna półeczka. Natomiast drugie to zadanie własne, czyli przedszkola. Moi drodzy Państwo, o ile sześciolatki w przedszkolach są dobrze finansowane już od kilku lat, ponieważ my jako rząd Prawa i Sprawiedliwości przekierowaliśmy środki na sześciolatków, oni są, są podobnie finansowani jak uczeń klasy pierwszej, jednak pięcio-, cztero- i trzylatki, moi drodzy Państwo, to są ochłapy. Wsparcie rządowe wynosi zaledwie dwadzieścia procent, to jest około tysiąc siedemset złotych na dziecko, a samorządy ponoszą dużo większe koszta. A więc żeby uratować i wzmocnić system edukacji, wyrównać się szanse edukacyjne, ta subwencja musi być w przedszkolach taka sama jak w szkołach. To musi być około siedem tysięcy osiemset złotych na przeliczeniowego ucznia z tej kategorii A. A więc, moi drodzy Państwo, w związku z tym nie oszukujmy samorządów, nie oszukujmy opinii publicznej, mówmy jak jest. To nie to, że powiemy szumnie trzydzieści procent podwyżki, ale jeszcze na to trzeba dać realne środki, żeby samorząd po prostu do tego nie dopłacał. Uczciwości i tylko o to i wyłącznie prosimy. O uczciwość i rzetelność w wykonywaniu tego, co już dawno zrobiliśmy, tylko teraz, żeby to po prostu zrealizować. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, my jako parlamentarzyści staramy się mm, cały czas być aktywni, tak? Jeżdżąc po terenie, spotykając się z mieszkańcami, spotykając się z samorządami, samorządowcami, no też przychodzą, przyjeżdżają do naszych biur, tak? I no, proszą nas, proszą, dziękując też oczywiście za te programy, które przez wiele lat rząd Zjednoczonej Prawicy y, zaoferował, tak? Zaoferował y, samorządowcom i mieszkańcom, tak? Polakom. Y, no przede wszystkim ten program Rządowy Fundusz Polski Ład, gdzie zostało wybudowanych Dużo dróg, tu już pan minister wspomniał, przedszkola, szkoły i wiele, wiele innych inwestycji, które, na które samorządowcy nawet nie marzyli, mieszkańcy nawet nie marzyli. Dzisiaj te inwestycje są zrealizowane, będą realizowane, dlatego czekamy, czekamy i my też tutaj jako opozycja jesteśmy po to, żeby tym głosem właśnie samorządowców zapytać, zapytać rząd trzynastego grudnia, co dalej z tymi programami, bo przecież te programy, które jeszcze w poprzednich latach były dedykowane właśnie dla samorządowców przez rząd Zjednoczonej Prawicy, są w realizacji. I tu jest też ta pewna obawa, pewna obawa o to przyszłość, ale też czy będą kolejne programy, jak to będzie wyglądało. Dlatego, szanowni państwo, my tym głosem jesteśmy i będziemy o to dopytywać regularnie, bo te marzenia, te marzenia właśnie tych mieszkańców, a szczególnie gmin, wiejsko-miejskich gmin, wiejskich gmin, to myślę, marzyli o tym jeszcze nasi dziadkowie i dzisiaj to się realizowało przez ostatnie lata, a w tym momencie no jest stagnacja. Dlatego apelujemy jeszcze raz, żeby rząd trzynastego grudnia po prostu wziął się do pracy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jednym z największych kłamstw w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości ze strony Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej było przeciwstawianie samorządo, samorządów rządowi albo rządu, przeciwstawianie samorządów, wskazywanie, że rząd Prawa i Sprawiedliwości jest antysamorządowy. Jako samorządowiec z dwudziestojednoletnim doświadczeniem mogę powiedzieć, że było to wierutne kłamstwo, była to wierutna bzdura. Tak jak powiedziałem na samym początku, ten czas to renesans finansowy i renesans inwestycyjny polskich samorządów. Dlatego dzisiaj nie tylko apelujemy, ale żądamy, aby programy inwestycyjne, które trwają, ale wymagają uzupełnień, zmian, uzyskały w końcu ścieżkę decyzyjną, aby zostały podjęte decyzje, samorządy otrzymały odpowiedź, aby mogły te programy zakończyć. Żądamy, aby programy rozstrzygnięte jak Rozświetlona Polska, ale które zostały jeszcze z różnych względów nieuruchomione, również otrzymały, jak również program ochrony zabytków, również zostały uruchomione, tak aby samorządy zgodnie z promesami, które już otrzymały, mogły je zrealizować. Żądamy również uruchomienia nowych edycji programów infrastrukturalnych dla samorządów, takich jak Program Inwestycji Strategicznych czy Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, bo ten, który został rozdany, był jeszcze e, rozdysponowany decyzją pana ministra Andrzeja Adamczyka i rządu Prawa i Sprawiedliwości. Ale również e, wyrażamy swoje głębokie zaniepokojenie planami zmiany finansowania i struktury finansowej budżetów polskich samorządów, ponieważ bardzo mocno wychodzi na jaw, że te zmiany będą korzystne tylko dla wielkich miast.
Tylko dla wielkich samorządów. Natomiast stracą samorządy wiejskie i samorządy miejsko-wiejskie, samorządy mniejsze. Więc tu dziś wybrzmiewa bardzo mocny głos. Żądamy, aby rząd Donalda Tuska zszedł z drogi powrotu do rozwoju Polski dyfuzyjno-polaryzacyjnej, do rozwoju Polski poprzez rozwój tylko i wyłącznie wielkich centrów miejskich, a zaniedbywania Polski powiatowej i Polski gminnej. Nie godzimy się na taki model rozwoju Polski, nie godzimy się na taki model instytucja-, instytucjonalny i infrastrukturalny i tu w parlamencie, w Sejmie Rzeczypospolitej będziemy o tym głośno mówić.